Witam Was serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Ja jestem Hania i jesteśmy w Perth w Australii Zachodniej. Wracam teraz z Kings Parku i zajadę do szpitali prywatnego i nowego. Pokażę Wam, jak to tutaj u nas wygląda. A wracając do <laughs> wczorajszego filmu pod tytułem Póki my żyjemy, to powiedziałam tam na temat emigracji, że emigrant to takie ni pies, ni wydra, ani jedno, ani drugie i że emigracja jest ciężka i czasami lepiej być u siebie i mieć gorzej niż żyć na emigracji. I tak dzisiaj sobie w nocy myślałam na ten temat, że chyba najlepsze porównanie to jest do adopcji. Jeżeli urodziliście się w rodzinie, która jest biedna, może rodziną alkoholików, gdzie żyjecie w dużej bardzo rodzinie, ale jest naprawdę ciężko i biednie i raptem zostaniecie zaadoptowani do rodziny zamożnej, bogatej, która żyje w pięknym domu, gdzie wszystko jest czyściuteńkie, dostaniecie swój pokój, będziecie mieli wspaniałe jedzenie i wszystko o tym, co się wam marzyło, jak żyliście w swojej biednej rodzinie, gdzie często chodziliście głodni, to wiecie co? Też nie będziecie szczęśliwi w tym pięknym domu, cudownym, bo będziecie tęsknić nawet do tych rodziców alkoholików, do tej biedy, do tego głodu, do tego brudu, bo w tym się urodziliście i to jest wasze. I tak mniej więcej można porównać emigrację. Wyjeżdżacie po lepsze życie, będziecie mieli zdecydowanie materialną, lepszą sytuację, będziecie może w państwie bardziej prawomocnym, będzie wam się żyło świetnie, ale coś będzie brakować. To coś, ja to mówię z perspektywy 30 lat i tego czegoś nigdy na emigracji nie znajdziecie, a to jest to, że zostaliście zaadoptowani do nowej, bogatszej rodziny, a tamtą zostawiliście z tyłu. I wiecie co? Nie ma odpowiedzi na to, czy emigracja jest dobra, czy niedobra, czy powinniśmy, czy nie, dlatego że każdy z nas jest indywidualny. Niektórzy się do tej nowej rodziny zaadaptują cudownie i będą mieli naprawdę fantastyczne życie, a niektórzy nigdy się nie wyleczą z tęsknoty i całe swoje życie na emigrację będą tęsknić. Ja to widziałam nieraz. Tutaj <laughs> przez tyle lat są ludzie, którzy nigdy, a słuchajcie, a to przenigdy nie zaadoptują. Pierwsza euforia, tak jak przy pierwszej miłości, przechodzi szybko, pozostaje codzienne życie i niektórych tęsknota tak zżera, że nie potrafią normalnie żyć. A ja teraz jadę przez centrum Perth i będę dojeżdżała powoli do szpitali. Jeden będzie szpital prywatny, a drugi państwowy. Słuchajcie, ja tego nie mówię, żeby <clears throat> kogoś odmawiać od emigracji czy namawiać. Ja po prostu mówię po to, żebyście ci, którzy myślą o emigracji, żebyście sobie zdawali, że do tego naprawdę trzeba być psychicznie przygotowanym i naprawdę wiedzieć, czego się chce bo nie wiecie, jaka wasza reakcja będzie w nowym miejscu, a powroty są bardzo, a to bardzo ciężkie. Potem raz jak już zasmakujecie lepszego życia, też jest bardzo ciężko wrócić i potem już człowiek nie jest szczęśliwy ani tu, ani tam. Oczywiście ten człowiek, który ma problem z zaadoptowaniem, moja sytuacja była dużo łatwiejsza, bo ja przywiozłam całą swoją rodzinę z sobą, ale wiem, że ludzie, którzy rodziny nie mają z sobą i są sami, na pewno dużo ciężej przechodzą to niż ja. To jest, słuchajcie, dom starców. To jest dla emerytów. Starsi ludzie mogą sobie taki unit kupić w takim kompleksie i tam mają zapewnioną i opiekę zdrowotną, i rozrywkę. To są domy samodzielne, także ci ludzie żyją kompletnie samodzielnie. Oni muszą za to zapłacić, mają w domu guzik, jak potrzeba im, czy pielęgniarka tam, ona na miejscu przez 24 godziny jest, czy potrzebują pomocy. Jedyny mankament takiego miejsca, że to jest skupisko tylko i wyłącznie starych ludzi. Nie ma tam nowego życia i młodego życia, nawet jak to cudownie i pięknie wygląda. Nigdy nie mieszkałam, <laughs> także nie wiem, nigdy nikogo nie znałam, kto mieszkał w takim domu. To jest bardzo, a to bardzo popularne wśród Anglików. Oni sobie wykupują już takie miejsca, jeszcze jak są młodzi, to inwestują. Jak widzicie, tutaj mają pole do bowling, oni tutaj w swoje kule grają. To jest środek takiego osiedla. Są bramy, jest w miarę bezpieczne. No i nie ma na przykład hałasu dzieci, nie ma jakiegoś dużego hałasu samochodów, ale tylko jest jedna grupa ludzi, ludzi starych. Jest to dla Anglików bardzo wygodna droga spędzenia emerytury, bo oni po prostu czują się tutaj bardzo bezpiecznie. Chciałam Wam pokazać nasz nowy szpital, który budujemy. On już jest częściowo oddany. To jest właśnie ten budynek. Będzie to chyba jeden z największych szpitali, jaki w ogóle powstał tutaj u nas w Western Australii. Największy budynek, jakikolwiek powstał. Będzie on miał 6300 pokoi w tym budynku i w tym będzie prawie 700 łóżek dla chorych. Będzie on miał wiele specjalizacji, ma być jakimś najbardziej wiodącym szpitalem w całej Australii. Do tego w oku ma być chyba 6 hektarów naturalnego buszu, a to jest szpital prywatny. Zaraz obok niego stoi St. John of God. On został założony przez siostry zakonne z Irlandii podczas gorączki złota pod koniec XIX wieku, ponieważ tutaj bardzo dużo ludzi poprzyjeżdżało i od tego się zaczęło. Dzisiaj cały czas te zakonnice są częścią zarządu, ale on jest głównie zarządzany już w tej chwili przez prywatną instytucję, z tym, że cały czas katolicki kościół ma pewną własność w tym kościele. Żeby się do tego szpitala dostać, trzeba mieć prywatne ubezpieczenie. Wszystko tu jest bardzo drogie i za wszystko trzeba płacić. Ja tutaj kilka razy leżałam w tym szpitalu. Pokoje są Bardzo luksusowe, jak w pięciogwiazdkowym hotelu. Również jedzenie jest niesamowicie przepyszne, cudnie podane w takich ilościach, jak tylko sobie zażyczycie, ale niestety za każdą rzecz tutaj trzeba płacić. Jeżeli chodzi o opiekę zdrowotną, wielu się zapyta, czy jest lepsza w prywatnym szpitalu, czy w państwowym. Chyba i w jednym, i w drugim jest bardzo dobra opieka. Jedyna różnica to jest właśnie taki luksus, który macie i to, że nie musicie czekać na operacje, które na przykład waszemu życiu nie zagrażają, jak wycięcie migdałów. A to były natywne zwierzątka, które żyją tutaj w tych krzaczkach. One są bardzo podobne do szczurów i po prostu postawiali takie tabliczki, bo wiele ludzi myśli, że to są szczury, a to są natywne zwierzątka i one wieczorem tutaj wychodzą i żywią się chyba szyszkami czy tam owocami z tych drzew. Bardzo słodkie są. Tak samo są torbacze, jak większość zwierząt tutaj w Australii. Ja byłam kilkakrotnie pacjentem tutaj w tym szpitalu. Bardzo przyjemne były to, jeżeli można w ogóle powiedzieć, że szpital jest przyjemny, to muszę powiedzieć, że przyjemnie się leżało. Z tym, że jeżeli człowiek ma bardziej skomplikowaną chorobę, to niestety musi pójść do szpitala państwowego, dlatego że szpital państwowy ma zdecydowanie droższe i lepsze urządzenia i ma lepszych specjalistów, a to jest ten szpital państwowy, który właśnie cały czas jest w budowie. Jak widzicie, jeszcze teren budowy jest ogrodzony, jeszcze ludzie nie są tutaj wpuszczeni, ale lada dzień, zdaje się za parę miesięcy, mają powoli zacząć otwierać. Będą po kilka łóżek otwierać, także nie wszystko naraz, tylko na przykład otworzą najpierw 100 łóżek, 200 i tak dalej. Obok tego jest zaraz uniwersytet, Murdoch University, który też teraz w tej chwili ma dział medyczny i część tych właśnie tego szpitala będzie też szpitalem dla studentów i dla naukowców, na badania naukowe i tak dalej. Perth się tak strasznie teraz buduje, tyle wszędzie właściwie, gdzie się człowiek pojedzie, to wszystko jest w budowie. Całe nowe lotnisko nam budują, ponieważ tak ogromnie Perth urosło, że nie daje rady pomieścić tych i przyjąć wszystkich samolotów. A to jest nasz parlament z Western Australii. Będziemy mieli teraz drugie wybory, ponieważ się okazało, że w poprzednich wyborach zginęła jakaś ilość głosów i Sąd Najwyższy unieważnił tamte wybory i prawdopodobnie za jakiś czas będziemy musieli znowu podejść do urny. A jak wiecie, nasze wybory są obowiązkowe, więc każdy będzie musiał pójść i jeszcze raz głosować. Tak, Perth się bardzo rozbudowuje, taka ilość ludzi tutaj przyjeżdża, nowych mieszkańców, to powstaje dosłownie na oczach, aż czasami mi ciężko uwierzyć, bo jadę i jednego dnia czegoś nie ma, po tygodniu, dwóch czasami jak się jedzie, to już nowe budynki powstają, nowe drogi. Wszystko to bardzo szybko idzie.
Oprócz tego olbrzymiego szpitala, o którym mówiłam, to powstają również olbrzymi nowy szpital dla dzieci i jeszcze te stare szpitale rozbudowują. Także bardzo, a to bardzo miasto nasze się zmienia. To już nie jest takie Perth, które ja pamiętam sprzed 20 paru lat, które było małym i zupełnie innym miastem. Wydawało mi się nawet, ja bym powiedziała, że przyjemnie się żyło, jak było małe. Takie Adelaida teraz jest, została. Tam właśnie koło miliona ludzi mieszka. To jest wielkości tej mniej więcej jak Perth było, kiedy myśmy przyjechali te 29 lat temu. To miejsce jest pomnikiem uczczenia pamięci tych, którzy polegli za naszą wolność podczas wojen. Jest tutaj napisane: pozwól, żeby twoja cisza była prezentem dla tych, którzy stracili życie za naszą wolność. To jest pomnik dla tych, którzy walczyli o naszą wolność, którzy oddali życie, żebyśmy mogli dzisiaj mieć życie, dla tych, którzy stworzyli nam prawa, z których dzisiaj możemy korzystać, żeby walczyć o swoją wolność i poprawić swój byt. I tak to mijają, słuchajcie, lata, wieki i ludzie zawsze walczą i zawsze są niesprawiedliwości na tym świecie. Czasami mnie zastanawia, co w nas ludziach jest, że człowiek człowiekowi jest największym wrogiem, bo nikogo się <laughs> najbardziej człowiek nie boi, jak właśnie drugiego człowieka. I my doznajemy najwięcej krzywdy i najwięcej z nas traci ludzi życie właśnie przez drugiego człowieka, nie przez jakieś inne zwierzęta, które zamieszkują tą naszą planetę Ziemię, tylko my sami sobie jesteśmy bardzo często wrogiem. Ja tego nie mogę w żaden sposób zrozumieć, dlaczego tak zostaliśmy stworzeni. Jesteśmy najbardziej drapieżnym życiem, które żyje na tej planecie Ziemi. To dzisiaj będzie wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Życzę Wam pogody ducha, życzę Wam miłego dnia i <laughs> przesyłam promyki słońca. Ja jestem Hania i do usłyszenia.